Dzień dobry, nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo, tak jak Państwu obiecałam, postanowiłam podać kilka moich pomysłów na to, co zrobić w bieżącej sytuacji w Polsce, ponieważ chyba wszyscy przedsiębiorcy, pracodawcy zastanawiają się nad tym, ja także, w jaki sposób zorganizować firmę i tak, żeby jak najlepiej wyjść z tej całej sytuacji, która niewątpliwie jest trudna dla nas wszystkich. Dlatego też pomyślałam, że podam Państwu kilka pomysłów pod rozwagę. Może akurat któryś z nich się Państwu przyda. Pierwszym z nich jest zajrzenie do kodeksu pracy razem z pracownikami, czyli żeby Państwo usiedli przy stole z pracownikami, względnie z organizacją związkową, jeżeli taka u Państwa funkcjonuje, i zastanowili się nad tym, co na dzisiaj Państwo potrzebujecie, ewentualnie co za chwilę już może nastąpić, a będziecie potrzebowali. Oczywiście, jeżeli nastąpi zamknięcie, to będzie dużo trudniej rozmawiać zarówno z organizacją związkową, jak i samymi pracownikami, bo ich po prostu w firmie nie będzie. Więc dzisiaj jest ten czas, żeby usiąść i się zastanowić, jeżeli jeszcze Państwa firma może normalnie, w miarę normalnie, tak jak to jest możliwe na dzisiaj, funkcjonować. Zatem to, co z mojej perspektywy byłoby istotne, to zerknięcie na to, jakie mamy możliwości w zakresie zarówno systemów w prawie pracy, a naprawdę troszkę ich mamy, jak i możliwości dotyczących samego rozkładu czasu pracy, bo powinni Państwo wiedzieć, myślę, że większość pracodawców ma tego świadomość, tylko rzadko korzysta z tych przepisów, że jest coś takiego jak równoważny system pracy. W związku z tym, jeżeli mamy taką potrzebę w zakładzie pracy, żeby do jednego miesiąca zmienić czas, w którym będzie wykonywał, świadczył pracę na naszą rzecz pracownik, to możemy to wprowadzić. Natomiast prawo pracy daje nam także możliwość, aby ten okres zwiększyć i do 3, i do 4 miesięcy. Czyli jeżeli powstanie nam taka sytuacja, że musimy przez jakiś okres zrezygnować, po prostu nie potrzebujemy ich w firmie, bo dzisiaj nie zarabiamy nic, nie mamy żadnych zleceń, nie ma co robić. Wtedy trzeba pomyśleć, czy ten artykuł, bo to jest to uregulowane w artykule 135 Kodeksu Pracy, daje nam taką możliwość, aby przez jakiś czas, tydzień, dwa, pracownicy w ogóle nie pracowali, a jak będziemy już po tym okresie, powiedzmy, tej przerwy w danym zakładzie, czy też jest szansa, że za miesiąc, za dwa sytuacja naszego przedsiębiorstwa będzie wyglądała inaczej, będziemy zwiększali ten czas pracy. Czyli wprowadzimy taki system, w którym będziemy naliczali pracownikowi, ile czasu przepracował, ale nie w systemie dziennym, tak jak to robimy zazwyczaj, tak w większości zakładów pracy, czyli licząc 8 godzin w ciągu dnia, tylko przedłużymy tą normę tak, żeby nam wyszło w całym okresie rozliczeniowym właściwa zarówno norma odpoczynku dla pracownika, jak i odpowiednia norma jego pracy. Natomiast w związku z tym, że rozszerzymy ten okres, w którym będziemy mogli to liczyć, niewątpliwie damy sobie jako przedsiębiorcy dużo większe pole do manewru z tym, co możemy zrobić Naprawdę ci pracownicy w tej chwili nam nie są potrzebni w pracy, jeżeli nie będą, bo myślę, że za chwilkę taka sytuacja nastąpi i trzeba się na nią przygotować. Trzeba też w moim przekonaniu rozważyć kilka instytucji prawa pracy. Jakby Państwo zerknęli, jest artykuł 141. On daje możliwość wprowadzenia przerwy, która jest niewliczana do systemu pracy. Czyli możemy zrobić tak, że o jakiejś godzinie w ogóle nasz zakład nie funkcjonuje. Teraz wiedzą Państwo o tym, że jeżeli chodzi o sklepy, mamy takie godziny, tylko przychodzą osoby starsze i nie dla wszystkich sklepów jest to rentowne. W związku z tym, że te godziny są często w ogóle nierentowne, to warto się zastanowić, czy przez tą godzinę nie wprowadzić w ogóle przerwy dla wszystkich pracowników i nie zamknąć po prostu tak tego naszego sklepu, przedsiębiorstwa, cokolwiek Państwo macie, w zależności od tego, jakie będą regulacje wprowadzane, bo tego jeszcze nikt z nas nie wie. Ale ponieważ te regulacje się mocno wpływają niewątpliwie na prowadzone przez nas działalności, to warto się zastanowić, czy takiej godziny dla pracowników nie wprowadzić. Oni dzięki temu mogą zjeść sobie obiad, odpocząć, załatwić sprawy w ciągu dnia, a nasza firma nie będzie generowała takich strat. Jeżeli uważacie oczywiście Państwo, że to jest zasadne. Oprócz tego możemy oczywiście wprowadzić skrócony czas pracy. Na pewno Państwo wiecie, że w czasie pierwszego lockdownu bardzo dużo firm ograniczyło etaty, prawda, do 3/4, do tej minimalnej wielkości, jaka była możliwa, żeby jeszcze otrzymać dotację ze Skarbu Państwa. Natomiast w tej chwili nikt z nas nie wie, ani jakie będą zasady przyznawania tych dotacji, ani jak będziemy funkcjonować, więc warto się zastanowić nad tym, jak będą się zmniejszały zamówienia, jeżeli oczywiście taka sytuacja u Państwa występuje. To czy tych pracowników będziemy potrzebowali mniej, czy też będziemy potrzebowali w innych okresach. I w związku z tym, czy wprowadzić jakiś system pracy, który nam to zapewni, czy też po prostu zastanowić się nad tym, jak to na dzisiaj ograniczyć. To, co w moim przekonaniu można zrobić, to na pewno się zastanowić, jakie dzisiaj mamy zasoby, czyli czym dysponujemy. Jeżeli posiadamy samochód, który jest samochodem dostawczym, to dzisiaj możemy go zupełnie inaczej wykorzystać. Na pewno będzie tak, zresztą tak jak było wcześniej, że dużo firm potrzebuje samochodów dostawczych, żeby po prostu dostarczać swoje towary. O ile normalnie funkcjonują oni stacjonarnie, o tyle teraz, kiedy ludzie będą głównie w domu, będą potrzebowali te towary dostarczać. W związku z tym możemy podpisywać umowy o współpracy z innymi firmami, którym to umożliwimy. Myślę, że większość firm nie będzie w tej chwili stać na to, żeby zakupić takie samochody, czy też żeby zatrudnić kierowców do tego. Więc pomyślmy, jeżeli u nas w firmie jest taka sytuacja, że mamy pracowników, z którymi po prostu nie mamy co zrobić, tak? Albo wiemy, że za chwilkę nas zamkną, więc będzie problem, a chcemy ich utrzymać, bo są świetnymi pracownikami i chcemy, żeby dla nas pracowali, to pomyślmy, czy jest jakaś inna firma, która na pewno w związku z tym zamknięciem będzie miała zwyżkę w zakresie tych zamówień, które otrzymuje. A takich firm, proszę Państwa, było naprawdę mnóstwo wbrew pozorom. W marcu, kwietniu, maju mieliśmy mnóstwo firm, które potrzebowały na już mieć samochód dostawczy i kierowcę Może, żeby te jego zamówienia schodziły. Bo przecież jest tak, że ci ludzie wciąż produkują i są konsumenci, którzy chcieliby ten towar otrzymać, tylko nie posiadają tego środka transportu, który by im to umożliwił. Mamy naprawdę mnóstwo firm wokół siebie, wystarczy się rozejrzeć i pomyśleć, czy możemy z kimś podpisać taką umowę o współpracy, czy możemy komuś to zaproponować. Przecież na pewno Państwo widzieli, że takie firmy jak Tesco, jak te dostawcze miały ciągle problemy z dostawą ze względu na zarówno brak kierowców, jak i brak odpowiednich samochodów. Państwa posiada takie zasoby, to na pewno warto się zastanowić, z kim wejść we współpracę, żeby jeżeli Wasza firma w tym momencie będzie notowała straty, to jak to zrobić, żeby tych pracowników, jak i przyzwoity zysk utrzymać. Oprócz tego <clears throat> na pewno warto się zastanowić nad analizą umów. Pierwsze, co bym zrobiła w firmie, to bym usiadła nad tym, jakie mam te stałe umowy i zobowiązania. Po pierwsze w zakresie terminowości. Jeżeli już Państwo widzicie, a pewnie większość z nas widzi, że pracownicy przechodzą na kwarantanny i bardzo trudno już z tego powodu jest utrzymać terminowość, to warto się zastanowić, dzwonić do tego kontrahenta i nie powiedzieć, chodź siądziemy, pomyślimy, może przesuniemy ten termin wykonania na miesiąc, dwa. Przecież niemalże w każdej umowie jest taki zapis, że za pisemną zgodą, za porozumieniem możemy te kontrakty zmieniać. I prawie we wszystkich możemy to zrobić. Jeżeli to są kontrakty, które wynegocjowaliśmy w związku z zamówieniami publicznymi, tak, czyli wygraliśmy po prostu przetarg, to wtedy trzeba zastanowić się nad tą klauzulą rebus sic stantibus, no i na nią się powołując, czyli tą nadzwyczajną zmianą stosunków, też mamy możliwość zmiany tych umów. Więc za każdym razem, ze względu na to, jaki jest podmiot po drugiej stronie, warto siąść i się zastanowić, co nam dzisiaj grozi, bo jeżeli dzisiaj zaczniemy negocjować te umowy, to mamy z kim je negocjować. Natomiast za chwilę, jak już nie będziemy mieli jak wyjść z domu, ani jak się skomunikować z tymi ludźmi, to będziemy mieli umowy, od których nam naliczają kary umowne. Więc to, co pierwsze warto zrobić, to zastanowić się, jakie są zagrożenia potencjalne na ten najbliższy miesiąc, dwa, trzy, bo na pewno one się pojawią i po prostu je minimalizować. A myślę, że jeżeli Państwo skorzystacie czy z tych regulacji prawa pracy, a ich naprawdę wbrew pozorom jest dużo, tych systemów, jak i rozkładów czasu pracy naprawdę jest dużo, jeżeli chcemy je wykorzystać. Jest mnóstwo możliwości w kodeksie cywilnym co do tego, jak zmieniać umowy, jak się porozumiewać z kontrahentem. Naprawdę mamy środków dużo dostępnych. Skorzystajcie, żeby Wasze firmy wciąż się rozwijały i żeby ten końcówka roku wyszła co najmniej tak jak poprzednia, czego Państwu wszystkim życzę. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.